Rosołu się nie czepia.
Nie. Nie.
Ale ile można co niedziela? Znowu? To dzisiaj tajska. Co? Po polsku, bez sosu.
Jakiego?
Rybnego.
O, tragedii nie będzie.
A wiesz, jak zrobić?
Nie.
No to ci pokażę. Pierś kurczaka w kostkę. Co? No cycki.
A.
Drobiowe. Teraz cebula. Obrać, pokroić.
Nie lubię kroić.
Ja też nie, ale trzeba.
O.
Rozgrzej tłuszczyk na patelni. Wrzuć kurczaka skrojonego.
O, tabaka?
Nie, to curry.
Co?
Przyprawa. Mięsko ładnie podsmażamy. Dorzuć teraz cebulę. Podlej wodą, by nie spalić.
O, tak umiem.
I przemieszaj od czasu do czasu.
Raz w tą, raz w tą.
Teraz pieczarkę kroimy.
O ja.
No w plasterki. I paprykę w drobną kostkę.
Drobną?
Drobną. I czosneczek poobieraj.
O, to lubię. No, jeść lubię.
Pieczarka na patelnię, którą pilnowałeś.
Zapomniałem.
Dlatego wody dolałeś. Wszystko teraz mieszamy.
To dam radę.
I z papryką wjeżdżamy.
Brum, brum, brum.
Wsypujemy. Na koniec dorzuć czosneczek.
A. I to się mnie podoba?
Jeszcze szybko przemieszaj, aby nie spalić.
O, to umiem. No, to też umiem.
Wiem, zalewamy w garku wodą, a jak zagotowane, to doprawiamy.
A czym?
Autorska mieszanka warzywna, mleko kokosowe, a z puszki.
A skąd? A.
Do naczynia daj jogurt, wsyp mąki, wymieszaj.
O, lubię mieszać.
Mieszając dolej wywaru, no wlej zupy do miski i mieszaj.
Ale ja. Ja już nie lubię mieszać.
To przelej z miski do garka i teraz w garku mieszaj.
Łe.
Dodaj makaron ryżowy.
Spaghetti?
Na koniec sos sojowy, chili, sok z cytryny, imbir, pieprz i sól.
Czyli co? A. O, to znam.
Jeszcze tylko trochę przemieszaj i wykładamy.
I będziemy jeść.
Prawda, że proste?
A jakie dobre.